List napisany przez Hudsona Taylora do siostry Amelii w 1869 roku. Hudson Taylor był w Chinach już od 1855 roku. Być może, jeśli się trochę cofnę, wyrażę się bardziej jasno. Cóż, moja droga, mój umysł był bardzo doświadczany przez ostatnie 6 lub 8 miesięcy. Odczuwając osobiście i dla naszej misji potrzebę większej świętości oraz więcej życia i mocy w naszych duszach. Ale osobiste potrzeby okazały się na pierwszym miejscu i stały się ważniejsze. Poczułem się z tym źle i uznałem to za niebezpieczne i że jest grzechem, że nie żyję bliżej Boga. Modliłem się, byłem w agonii, pościłem, walczyłem, podejmowałem postanowienia, uważnie czytałem Słowo. Odkładałem więcej czasu na to, aby pozostać z tyłu i medytować, ale wszystko poszło na marne. Każdego dnia, praktycznie w każdej godzinie, przytłaczała mnie świadomość grzechu. Wiedziałem, że gdybym tylko mógł trwać w Chrystusie, wszystko byłoby dobrze, ale nie mogłem. Zaczynałem dzień modlitwą, zdecydowany nie odrywać od Niego wzroku nawet na chwilę. Ale presja obowiązków i codzienne wydarzenia nieustannie mi to przerywały i powodowały, że zapominałem o Nim. I tak nerw ścierał się z kolejnym nerwem, powodując pokusę do tego, aby się denerwować. Ciężkie myśli i czasami niemiłe słowa były coraz cięższe, aby je kontrolować. Każdy dzień przynosił nowy bagaż grzechu, upadku i braku sił. Owszem, miałem dobre chęci, ale jeśli chodzi o wykonanie, to na to już nie mogłem znaleźć sposobu. Wtedy pojawiło się pytanie, czy nie ma ratunku? Czy musi tak być do końca? Ciągły konflikt i zamiast zwycięstwa porażka. Jak ja mógłbym szczerze głosić tym, którzy przyjmują Jezusa, że Bóg dał mi moc, aby stać się synami Bożymi, jeśli w moim doświadczaniu tego nie było? Zamiast stawać się silniejszym, wydawałem się słabnąć i mieć mniej mocy przeciwko grzechowi. I nic dziwnego, ponieważ wiara, a nawet i nadzieja stawały się coraz słabsze. Nienawidziłem siebie, nienawidziłem grzechu, a mimo to nie zyskałem siły przeciwko temu. Czułem, że jestem dzieckiem Bożym. Jego duch w moim sercu woła mimo wszystko, Abba, Ojcze. Ale aby wznieść się do moich przywilejów Jego dziecka, czułem się bezsilny. Myślałem, że świętość oznacza bycie prowadzonym przez ciągłe działanie środków łaski. Czułem, że nie ma niczego na tym świecie, czego bym bardziej pragnął i potrzebował. Ale im bardziej dążyłem i zabiegałem o świętość, tym bardziej mi się ona wymykała. Nadzieja już prawie umarła i zacząłem nawet myśleć, że aby niebo było słodsze, Bóg nie da nam go zasmakować w tym życiu.
Nie sądzę, abym starał się to osiągnąć o własnych siłach. Wiedziałem, że jestem bezsilny. Powiedziałem to Panu i poprosiłem Go, aby dał mi pomoc i siłę, a czasami prawie nawet wierzyłem, że On mnie zachowa, a nawet podtrzyma. Ale gdy wieczorem patrzałem wstecz, był tylko grzech i upadek i musiałem wyznawać to Bogu. Nie chcę, abyś myślała, że był to przez cały czas obraz tych kilku ostatnich długich miesięcy, ale był to powszechny stan mojej duszy i prawie skończyłem w rozpaczy. A jednak Chrystus nigdy nie wydał mi się cenniejszym Zbawicielem, który mógł i chciałby ocalić nawet takiego grzesznika. Czasami zdarzały się okresy nie tylko pokoju, ale radości w Panu. Ale były one przelotne i nawet w najlepszym wypadku i tak kończyły się brakiem mocy. Ach, jakże dobry okazał się Pan, że doprowadził ten konflikt do końca. Przez cały czas czułem się pewny, że w Chrystusie mam wszystko, czego potrzebuję. Ale praktyczne pytanie brzmiało, jak z tego wyjść? On był bogaty, ale ja byłem biedny. On był silny, ale ja byłem słaby. Wiedziałem doskonale, że w latorośli, czyli w tym korzeniu, jest obfity tłuszcz, ale pytanie brzmiało, jak wprowadzić go do mojej gałęzi? W miarę jak stopniowo olśniło mnie światło, zobaczyłem, że wiara jest jedynym warunkiem wstępnym, aby uchwycić jego pełnię i uczynić ją swoją. Ale nie miałem tej wiary. Starałem się o nią, ale to nie pomagało. Starałem się ją ćwiczyć, ale to na nic. Widząc coraz bardziej złożoną łaskę, która jest w Jezusie, tę pełnię naszego drogiego Zbawiciela, moja bezradność i wina starały się rosnąć. Popełnione grzechy pokazały się, ale jako drobiazgi w porównaniu z grzechem niewiary, który był ich przyczyną. I grzech ten nie mógł lub nie chciał uwierzyć Bogu jako Jego słowu, ale raczej czynił go kłamcą. A jednak pozwoliłem sobie na to. Zacząłem modlić się o wiarę, ale ona nie nadeszła. Co miałem zrobić? Kiedy moja agonia duszy osiągnęła swój szczyt, w liście od drogiego McCarthy'ego użyto zdania, aby usunąć łuskę z moich oczu. A Duch Boży objawił nam prawdę o naszej jedności z Jezusem, jakiej jeszcze nigdy nie widziałem. McCarthy był bardzo przejęty tym samym poczuciem porażki, ale ujrzał światło, zanim ja to zrobiłem. Napisał, ale jak wzmocnić naszą wiarę? Nie przez dążenie do wiary, ale przez oparcie się na jedynym wiernym. I kiedy czytałem, zobaczyłem to wszystko. Nawet gdy my nie wierzymy, On pozostaje wierny. Spojrzałem na Jezusa i zobaczyłem, i gdy zobaczyłem, och, jaka popłynęła radość, że On powiedział, nigdy cię nie zostawię. O tak, tu jest odpoczynek, pomyślałem. Daremnie to ja próbowałem spocząć na Nim. Nie będę się więcej starał. Czyż On nie obiecał, że będzie ze mną i nigdy mnie nie opuści i nigdy mnie nie zawiedzie? I tak, moja droga, On nigdy mnie nie opuści.
Ale to nie wszystko, co mi pokazał, a nawet nie połowa. Kiedy myślałem o winorośli i jej gałązkach, cóż za światło wlał bezpośrednio do mej duszy duch. Jak wielki wydawał się mój błąd, że chciałem wydobyć z niego sok i pełnię. Widziałem nie tylko, że Jezus nigdy mnie nie opuści, ale że jestem członkiem Jego ciała, Jego ciała i kości. Winorośl, która teraz widzę, to nie tylko korzeń, ale wszystko. Korzeń, łodyga, gałęzie, gałązki, liście, kwiaty, owoce. A Jezus jest nie tylko tym. Jest glebą, słońcem, powietrzem i deszczem, a nawet i 10 000 razy więcej niż kiedykolwiek marzyliśmy, pragnęliśmy i potrzebowaliśmy. Och, jaką mam radość z oglądania tej prawdy. Modlę się, aby oczy waszego zrozumienia zostały oświecone, abyście poznali i cieszyli się bogactwem, które za darmo otrzymaliśmy w Chrystusie. Och, moja droga siostro, to naprawdę wspaniałe być jedno ze zmartwychwstałym i wywyższonym Zbawicielem, być członkiem Chrystusa. Pomyśl, z czym to się wiąże. Czy Chrystus może być bogaty, a ja biedny? Albo czy twoja głowa może być dobrze odżywiona, podczas gdy twoje ciało głoduje? Pomyśl o tym raz jeszcze, jeśli chodzi w odniesieniu o modlitwę. Czy urzędnik bankowy mógłby powiedzieć klientowi, to tylko twoja ręka wypisała ten czek, a nie ty? Lub nie mogę zapłacić tej kwoty twojej ręce, ale tylko tobie. Twoje lub moje modlitwy nie mogą już zostać zdyskredytowane, jeśli zostaną ofiarowane w imieniu Jezusa. Nie w twoim własnym imieniu, ani nawet ze względu na Jezusa, ale na podstawie tej, że jesteśmy Jego członkami. Dopóki nie przekraczają zasługi Chrystusa, to jest ogromnej zasługi Jezusa. Jeśli poprosimy o coś niebiblijnego lub niezgodnego z wolą Bożą, On nie może tego zrobić, ale jeśli poprosimy o cokolwiek zgodnie z Jego wolą, On nas wysłuchuje. Wiemy, że nasze prośby są zgodne z Nim. Wszystko to wypływa z jedności wierzących z Chrystusem. A ponieważ Chrystus żyje teraz w moim sercu przez wiarę, jakże jestem szczęśliwy. Chciałbym móc Ci o tym powiedzieć, zamiast o tym pisać. Nie jestem lepszy niż przedtem. W pewnym sensie i nie chcę i nie staram się być. Ale jestem martwy i pogrzebany z Chrystusem. Tak samo jak i zmartwychwstały i wywyższony. A teraz żyje we mnie Chrystus. Jak mówi Słowo Boże, życie moje w ciele jest życiem wiary w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Teraz wierzę, że umarłem dla grzechu. Bóg tak to widzi i tak każe mi to widzieć. Wszystkie moje przeszłe doświadczenia mogły wskazywać, że tak nie było. Czuję i wiem, że stare rzeczy przeminęły. Jestem tak samo zdolny do grzechu jak zawsze, ale Chrystus jest we mnie obecny jak nigdy przedtem. On nie może zgrzeszyć i tak samo może mnie powstrzymać od grzechu. Przykro mi, ale muszę to wyznać, że nie mogę powiedzieć, że odkąd zobaczyłem to światło, to nie zgrzeszyłem. Ale nie czułem takiej potrzeby. A dalej chodząc w tym świetle, moje sumienie stało się delikatniejsze. Grzech został natychmiast zauważony, wyznany i przebaczony. A pokój i radość z pokorą zostały od razu przywrócone.
Teraz widzę, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, a nie tylko cieniem tych rzeczy. To nawet więcej niż sam wzrok, który posiadamy. Ponieważ wzrok daje nam spojrzenie tylko na rzeczy zewnętrzne, ale wiara daje pewność. Możesz spocząć na pewności, możesz karmić się pewnością. Chrystus zamieszkuje w sercu przez wiarę. Wiarę w Jego słowo obietnicy. Jest rzeczywiście mocą i jest prawdziwym życiem. A Chrystus i grzech nie mogą mieszkać razem. A teraz kończąc, choć nie powiedziałem nawet połowy tych prawd, które chciałbym powiedzieć, gdybym miał więcej czasu, niech Bóg da Ci łaskę trzymania się tych błogosławionych prawd. Nie mówmy więcej, kto pójdzie do nieba. To tak jakby sprowadzać Chrystusa w dół, ale również nie mówmy, jakże On jest daleko, gdyż jesteśmy Jego członkami i jesteśmy jedno z Nim. Nie powinniśmy również patrzeć na te prawdy jako jakieś tylko dla nielicznych. Jest to pierworództwo każdego dziecka Bożego i nikt nie może ich odrzucić bez zniesławienia naszego Pana. Jedyną mocą wyzwolenia od grzechu oraz służby Bogu jest Chrystus. Twój kochający brat J. Hudson Taylor.